Do tematu tego odcinka zabierałem się od samego początku istnienia tego kanału. Dopiero niedawna publikacja mojego znajomego Adama Chomickiego zmotywowała mnie do tego, żeby w końcu omówić temat złych trendów w motoryzacji. Jesteśmy dziś zalewani wyświetlaczami, ekranami i innymi bajerami, które zewsząd atakują nas dopaminowymi wystrzałami w głowie. Nie inaczej jest w branży motoryzacyjnej. We współczesnych samochodach fizyczne przyciski i kontrolki często zastępowane są ekranami i panelami dotykowymi. Zanim zdradzę Wam, jakie moim zdaniem dwie kwestie są przyczyną takiego trendu, najpierw przyjrzymy się temu, jaki wpływ na komfort i bezpieczeństwo jazdy ma naszpikowanie pojazdu wyświetlaczami. Prawdziwą plagą dzisiejszych czasów jest korzystanie przez kierowców ze smartfonów. I pewnie wszyscy zgodzimy się, że odrywanie swojego wzroku od drogi i koncentrowanie się na tym, co się dzieje w telefonie, wpływa dramatycznie na bezpieczeństwo jazdy. Ale potem wpada taka Tesla cała na biało, z ekranem jak w mordę strzelił i to już nie jest problem, choć nawet podstawowe funkcje w Tesli, takie jak włączanie wycieraczek, są sterowane właśnie przez ekran. A warto wspomnieć, że Tesla nie jest tutaj najbardziej niechlubnym przykładem, co zaraz pokażę. Fizyczne kontrolki mają pewną przewagę nad ekranami. Na przykład można najpierw bez spoglądania dotknąć przycisku, wyczuć go ręką, zanim go wciśniemy. Tak samo fizyczne pokrętło, przykładowo zmiany głośności czy temperatury klimatyzacji, możemy ręką dotknąć, wyczuć i następnie przekręcić o wybrany stopień, nie odrywając wzroku od drogi i nie tracąc naszej koncentracji. Żeby zrobić to samo na ekranie dotykowym, musimy za każdym razem spojrzeć na niego, znaleźć miejsce, które chcemy przycisnąć, a następnie wciąż jeszcze spoglądać, prowadząc naszą rękę w stronę ekranu. Zabiera nam to cenne sekundy, a w zasadzie metry, które pokonuje nasz pojazd bez aktywnego nadzoru z naszej strony. Z drugiej strony producenci samochodów bronią się argumentem, że mamy przecież kontrolę głosową i wiele funkcji możemy włączyć właśnie za jej pomocą. Niemniej jednak wciąż kontrola głosowa nie zawsze działa precyzyjnie i nie w każdych warunkach jesteśmy w stanie sprawnie się nią posługiwać. Szwedzcy specjaliści postanowili przetestować, jak w praktyce wypadają pod tym względem nowoczesne samochody. Poproszono kierowców o wykonywanie prostych czynności takich jak zmiana stacji radiowej czy zmiana temperatury klimatyzacji, podczas gdy samochód poruszał się z prędkością stu dziesięciu kilometrów na godzinę.
Jako punktem odniesienia dla nowoczesnych samochodów posłużono się siedemnastoletnim Volvo V siedemdziesiąt. Przed rozpoczęciem testu kierowcy mieli czas, żeby na spokojnie zapoznać się z budową danego samochodu, z jego kontrolkami i tym, jak się nimi posługiwać. W sumie przetestowanych było dwanaście samochodów, których modele widzicie teraz na ekranie. Jak się możecie domyśleć, najlepiej w tym teście wypadło właśnie Volvo V siedemdziesiąt z dwa tysiące piątego roku, dla którego średni wspomniany dystans przy tej prędkości wyniósł trzysta sześć metrów, zaś najgorszy wynik wynosił ponad tysiąc trzysta metrów, czyli był ponad czterokrotnie dłuższy. Przypominam, że mówimy tu o najbardziej podstawowych funkcjonalnościach. Ta sama szwedzka gazeta przytacza tragiczny wypadek, w którym starsza kobieta została śmiertelnie potrącona na parkingu na oczach swojego wnuczka, po tym jak kierująca pojazdem niechcący aktywowała przycisk dotykowy znajdujący się w kierownicy, skutkiem czego było uruchomienie tempomatu oraz nagłe przyspieszenie pojazdu. Sprawa tutaj robi się naprawdę ciekawa, ponieważ kierująca pojazdem została uniewinniona zarówno w pierwszej, jak i w drugiej instancji. Sąd przychylił się do argumentu obrony, że to właśnie taka, a nie inna konstrukcja kontrolek pojazdu przyczyniła się bezpośrednio do tragicznego zdarzenia. Dalej kolega Adam w swojej publikacji stawia pytanie, czy też tezę o możliwym zatoczeniu koła historii i powrocie producentów do bardziej klasycznych kontrolek. Nie będę już dalej tego streszczać. Zachęcam do przeczytania całej treści artykułu, do którego link umieszczam w opisie pod tym nagraniem. Ja natomiast chciałem zastanowić się, skąd się wziął ten trend w motoryzacji i dlaczego w nowoczesnych samochodach jest aż tyle ekranów dotykowych, a coraz mniej fizycznych kontrolek. Moim zdaniem przyczyny są co najmniej dwie. Jeśli chodzi o pierwszą przyczynę, czyli tą podaną przez kolegę Adama, czyli że jest to trend narzucony przez designerów, żeby mieć takie lekkie, minimalistyczne wnętrza z dotykowymi kontrolkami, takie futurystyczne, które powodują nowoczesny wygląd, mogę się zgodzić. Natomiast wydaje mi się, że jest jeszcze jeden, co najmniej równie ważny powód tego trendu. Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to oczywiście chodzi o pieniądze. Dlatego, że mechaniczne kontrolki i pokrętła, suwaczki i przyciski są często droższe i bardziej problematyczne. Nie odnoszę się tu jedynie do ceny części. Dlaczego? Spójrzmy na to, jakie problemy mogą pojawiać się w całym cyklu życia takiego produktu, który zawiera w sobie fizyczne przyciski, pokrętła czy przełączniki.
Na początku trzeba oczywiście to wszystko zaprojektować. Jeśli ktoś z Was kiedykolwiek rozbierał takie systemy na części, to zapewne zauważył, że pomimo często trywialnej funkcji, które one spełniają, ich konstrukcja wcale nie jest już taka trywialna. Pomijam samą mechanikę złożoną z różnych części, z różnych materiałów, które muszą być tam odpowiednio dobrane i zastosowane. Dochodzi kwestia podświetlenia, prowadzenia światła, tego, żeby na przykład symbole były równo podświetlone. Jest mnóstwo czynników, które sprawiają, że już na etapie projektowania może być to znacz-, znacznie bardziej problematyczne niż zrobienie tylko obudowy do gotowego ekranu, który kupimy od jakiegoś poddostawcy. Następnie zbudowanie prototypów, poprawki, liczne testy, wciskanie tych przycisków tam po setki tysięcy razy oraz, mówiąc ogólnie, sprawdzanie, czy to wytrzyma. Gdy już mamy zamknięty, skończony design, który jest gotowy do produkcji, no to mamy przygotowanie do produkcji, czyli wykonanie na produkcji każdego z poszczególnych elementów, a następnie połączenie ich razem w jedno złożenie mechaniczne. No i tu mogą nas czekać kolejne przykre niespodzianki. Na przykład producent pojazdu poinformuje swojego poddostawcę nagle, że ostatnia partia tysiąca sztuk, które zostały wysłane, ma na przykład krzywo zamocowane pokrętła, czego nie było widać na pierwszy rzut oka, dlatego że jedna z maszyn produkujących się rozregulowała, mówiąc w uproszczeniu, lub nastąpił inny problem. No i teraz całą partię trzeba cofnąć. Wszystko naprawić i upewnić się, że problem nie pojawi się w następnych sztukach. Jeśli już właściwy produkt trafi do pojazdu i do użytkownika końcowego, pozostaje kwestia tego, jak długo będzie on trwały. Mamy mechaniczne elementy, zwłaszcza plastikowe, które mogą się powycierać, powyginać, zmieniać swój kształt. No to łatwo się domyślić, że takie komponenty mogą w przyszłości się po prostu psuć i powodować różne problemy. Dlatego twierdzę, że stosowanie przycisków dotykowych oraz ekranów jest dla producentów po prostu prostsze i wygodniejsze, biorąc pod uwagę cały cykl życia produktu. Ja osobiście muszę Wam przyznać, że jestem nieuleczalną konserwą i bardzo nie lubię tych nowoczesnych kontrolek i przeładowania wnętrz samochodów wyświetlaczami. Szczęśliwie póki co jeżdżę starszym samochodem i mówiąc szczerze, nie bardzo mam ochotę zmieniać go na nowszy model, licząc po cichu na to, że może faktycznie ten trend się odwróci i znów pojawią się na rynku samochody z klasycznym, mechanicznym sterowaniem. Dajcie mi znać koniecznie, co Wy sądzicie o tym temacie. Czy wolicie nowoczesne rozwiązania, przyciski dotykowe i ekrany, czy też zdarza Wam się korzystać ze sterowania głosowego w pojazdach?
A czy może wolicie jednak klasyczne podejście do tematu i kontrolki aktywowane mechanicznie? Na koniec pamiętaj, żeby nie lajkować, nie subskrybować i nie pisać przynajmniej pięciu słów w komentarzu, dlatego że mogłoby się to za bardzo spodobać algorytmowi YouTube'a. Dzięki i pozdrawiam. Cześć!